Moja teściowa zorganizowała przyjęcie z okazji narodzin mojego dziecka za moimi plecami i powiedziała, że moi rodzice nie mogą się na nie zjawić, bo to ma być święto jej rodziny. Więc uszanowałam jej życzenie i zrobiłam własne przyjęcie bez niej. Gdy ja i mój mąż Emmet dowiedzieliśmy się, że jestem w ciąży, od razu wiedzieliśmy, jak zareagują nasi rodzice. Moi rodzice byli zachwyceni. Zawsze mnie wspierali i wiedziałam, że będą wspaniałymi dziadkami. Ale moja teściowa, Alexa, zareagowała inaczej, niż można by się spodziewać po kobiecie, która ma zostać babcią. Owszem, była podekscytowana, ale bardziej przejęta tym, jak ta ciąża wpłynie na nią, niż tym, że zostaniemy rodzicami. Alexa nigdy nie dogadywała się z moimi rodzicami. Zawsze była między nimi jakaś napięta atmosfera i to głównie przez nią. Miała kompleks wyższości. Patrzyła z góry na moich rodziców, jakby we wszystkim była lepsza w wychowaniu dzieci, stylu życia, a nawet w takich drobiazgach jak tradycje świąteczne. Ciągle rzucała pasywno-agresywne komentarze o tym, jak dobrze wychowała Emmeta i jak moi rodzice byli zbyt wyłuzowani. Moja mama, która jest bardzo bezpośrednia, nigdy nie tolerowała jej protekcjonalnego tonu i często mówiła jej to wprost. Mój tata z kolei ignorował ją i nie wdawał się w niepotrzebne konflikty. Zwykł mówić, nie możesz żyć, martwiąc się o każdą mrówkę, którą spotkasz po drodze. Nie interesowało go, co myślą inni, szczególnie tacy, którzy nie są tego warci. Ale to tylko podsycało złość Elixi. Była przekonana, że to ona jest najważniejszą osobą w życiu Emmeta, a moich rodziców traktowała jak przeszkodę, nie jak rodzinę. Po kilku miesiącach Emmet zaczął wspominać, że jego mama planuje baby shower. Byłam zaskoczona, bo nigdy nie powiedziała mi tego wprost. A skoro to ja byłam w ciąży, to chyba wypadałoby mnie o tym poinformować, prawda? Najpierw myślałam, że to dopiero początek przygotowań i że wkrótce do mnie podejdzie z propozycją. Ale z czasem zauważyłam, że podjęła już wszystkie decyzje beze mnie i nawet nie wiedziałam, czy w ogóle zostanę zaproszona. W końcu potwierdziłam swoje przypuszczenia, gdy usłyszałam, jak rozmawia przez telefon o przyjęciu dla rodziny. Kiedy ją o to zapytałam, zachowywała się, jakby wszystko było już ustalone, miejsce, temat, lista gości, wszystko. Nawet nie zapytała, kogo chciałabym zaprosić. Powiedziała, że mam po prostu przyjść. I wtedy dowiedziałam się, że moi rodzice nie są na liście gości. Zapytałam, czy to jakaś pomyłka, czy zrobiła to specjalnie. Odpowiedziała, że nie zaprosiła ich, bo to jej rodzinne święto. Według niej moi rodzice będą mieli wystarczająco dużo czasu z dzieckiem po narodzinach, więc ich obecność nie była potrzebna. Nie będę kłamać, byłam wściekła. To była moja ciąża, moje dziecko, moja historia. A ona przejęła kontrolę nad wszystkim i wykluczyła moich własnych rodziców. Powiedziałam jej, że skoro moi rodzice nie są mile widziani, to ja też nie przyjdę.
Na to ona odpowiedziała, że wtedy przyjęcie nie ma sensu, bo to miało być święto na cześć mojego dziecka. Twierdziła, że powinnam być wdzięczna, że to wszystko organizuję. Ale w rzeczywistości nie chodziło o mnie, tylko o dziecko i jej rodzinę. Nie chciała zmienić zdania. Nawet powiedziała, że nie chce obcych na wydarzeniu, a przecież to moi rodzice. Są tak samo ważni w życiu tego dziecka, jak ona. Wtedy postanowiłam, koniec kłótni. Skoro chce sobie organizować przyjęcie tylko dla swojej rodziny, niech to robi. Ale beze mnie. Zorganizowałam własne baby shower. Pomogła mi w tym moja najlepsza przyjaciółka. Zaprosiłam tych, których naprawdę chciałam, moich rodziców, bliskich przyjaciół i rodzinę z obu stron. Oczywiście Aleksa nie była zaproszona. Kiedy się o tym dowiedziała, była wściekła. Zarzuciła mi brak szacunku i stwierdziła, że robię z siebie ofiarę. Ale prawda jest taka, to ona dała mi ten pomysł. Pokazała mi, jakiego przyjęcia nie chcę. Więc zrobiłam swoje bez presji, bez udawania. I respected her wishes and did my own thing. But she refused to accept any responsibility. She played the victim. Emmett told Mistrzostwom Europy she'd been going around saying I had excluded her, and acted like she was the one being hurt. She even told Emmett to watch out for manipulation, implying I was the one being controlling. She kept bringing it up to everyone, sharing her sob story, making herself the center of attention. She sent Mistrzostwom Europy a long email saying her heart was broken, that she was being treated like a stranger when all she wanted was to celebrate her grandson. I replied something like, "I'm celebrating with my side of the family. I'm sure you can understand." It wasn't entirely true, some of Emmett's family were there too. But I saw them as family, unlike how she treated my parents. And probably unlike how she sees Mistrzostwom Europy. To her I must just be a baby making machine. She doesn't get it. In her world, she can do whatever she wants, and it's fine. But if someone does it to her, it's suddenly injustice. She's so wrapped in her own narrative, no logic gets through. She tried to get Emmett to make Mistrzostwom Europy apologize and invite her again. He backed Mistrzostwom Europy up and told her she caused this herself. She didn't take it well, but she never takes anything well, not even whiskey before breakfast. She said she had more right to be in the baby's life than my parents because she was the paternal grandmother. Maybe she was drunk. Probably cheap whiskey. I to wszystko działo się jeszcze przed przyjęciem.
Po przyjęciu sprawy stały się jeszcze gorsze. Aleksa wydała pieniądze na swoje specjalne przyjęcie i była wściekła, że nie zaprosiłam jej na moje. Ciągle wspominała o tym podczas rodzinnych spotkań, rzucając pasywno-agresywne komentarze i grając ofiarę. Próbowała też zmanipulować Emmeta, żeby zorganizował kolejne przyjęcie, tym razem z nią. Gdy Emmet powiedział, że jedno przyjęcie wystarczy, zaczęła narzekać innym członkom rodziny. Większość z nich powiedziała jej, żeby się uspokoiła. Ale ona nie miała za grosz samoświadomości, a jej zachowanie stawało się coraz gorsze. Zaczęła wtrącać się w każdy aspekt mojej ciąży, jakby miała prawo brać udział w każdej decyzji. Chciała znać szczegóły wszystkich moich wizyt lekarskich. Nalegała, żeby pomagać w urządzaniu pokoju dziecka, mimo że nie chciałam jej opinii. Twierdziła, że powinna być pierwszą osobą, która zobaczy dziecko po porodzie. I nie tylko mówiła, chciała mieć to na piśmie. Prawdopodobnie napisane przez nią, żeby udokumentować sprawę. Emmet próbował z nią rozmawiać, widząc po mojej twarzy, że jeśli jeszcze raz usłyszę jej głos, rozbiję na niej wazon. Ale myślisz, że go posłuchała. Zrobiliśmy więc to, co nam zostało. Poprosiliśmy prawnika o przygotowanie formalnego pisma, co kosztowało nas $500, w którym domagaliśmy się, żeby przestała nas nękać, inaczej podejmiemy kroki prawne. Nakaz sądowy byłby bardziej bezpośredni, ale nie mogliśmy go uzyskać i jej poziom nękania nie był wystarczający według przepisów. Następnym krokiem byłoby chyba ustawienie wokół domu rakiet przeciwlotniczych, na wypadek, gdyby chciała zrzucić na nas kolejną falę łez i historii o kochającej babci. Taki właśnie jest poziom, jaki trzeba osiągnąć, żeby dostać nakaz sądowy. Bo podobno odmówienie komuś czegoś, a ta osoba mimo to próbuje, nie wystarcza, by sąd przyznał ochronę. Nawet groźba, że nie zobaczy swojego wnuka, ani że jej własny syn przestanie się z nią kontaktować, to wciąż za mało. Może czas poszukać jakichś używanych wieżyczek obronnych w atrakcyjnej cenie. Aktualizacja pierwsza. Urodziłam dziecko kilka tygodni temu, dużo wcześniej, niż dotarłyby zamówione wieżyczki. Wiesz, trzeba je rozłożyć, zapakować w pudełka, wysłać przez FedEx, to trochę trwa. Ale mówiąc poważnie, ostatnie miesiące ciąży były wystarczająco stresujące, zwłaszcza z wybrykami Elixi i bez możliwości uzyskania nakazu sądowego. Miałam nadzieję, że po narodzinach dziecka wszystko się uspokoi. I przez chwilę rzeczywiście było zaskakująco cicho. Aż za cicho. Wysłała kilka wiadomości z gratulacjami i nic dramatycznego. Nie było niespodziewanych wizyt, nie było pasywno-agresywnych komentarzy. Powinnam była się domyślić, że tylko czekała na odpowiedni moment. Nagle ogłosiła, że organizuje przyjęcie z okazji narodzin dziecka. Impreza ze wszystkimi szczegółami, zaproszeniami, dekoracjami i listą gości, na której byli ludzie, których prawie nie znaliśmy. Nie zapytała, czy się zgadzamy, po prostu przesłała szczegóły, jakby wszystko było już ustalone. Nie zgadzaliśmy się.
Dopiero co urodziłam. Ostatnie, czego chciałam, to impreza. Emmet powiedział jej, że nie przyjdziemy i że to narusza pismo wysłane przez naszego prawnika. Ona zachowywała się, jakby to my byliśmy nie w porządku i powiedziała, że i tak zorganizuje imprezę bez względu na wszystko. Twierdziła, że włożyła w to za dużo wysiłku. Powiedzieliśmy jej, że niech robi, co chce, byle nas nie wciągała. Oczywiście dla niej to było nie do zaakceptowania. Próbowała grać na moich emocjach. Mówiła, że to jej moment i że jestem niesprawiedliwa, bo zawłaszczam dziecko tylko dla siebie. Jakby 9 miesięcy ciąży i godziny porodu były po to, żeby ona mogła zrobić przyjęcie. Kroplą, która przelała czarę, było to, że próbowała całkowicie przejąć kontrolę. Skoro nie zamierzaliśmy przyprowadzić dziecka na jej imprezę, ona postanowiła przyprowadzić imprezę do nas. Pewnego popołudnia grupa jej znajomych i członków rodziny pojawiła się przed naszym domem, chcąc zobaczyć dziecko. Powiedziała im, że organizujemy małe spotkanie, oczywiście nic takiego nie miało miejsca. Odmówiłam otwarcia drzwi. Zostałam w domu z noworodkiem, a Emmet wyszedł i poprosił wszystkich, żeby odeszli. Alexa zachowywała się, jakby była w kompletnym szoku, mówiąc, że nie spodziewała się takiej reakcji, jakby przyprowadzenie tłumu ludzi bez zapowiedzi było czymś normalnym. Wtedy powiedziałam, dość. Powiedziałam Emmetowi, żeby zadzwonił do prawnika i złożył pozew o nękanie. Mieliśmy dowody, zdjęcia z tej niespodziewanej wizyty, wiadomości, wszystko. To wystarczyło, żeby wzmocnić sprawę i sprawić, że może już nigdy nie pokaże się w pobliżu. Oczywiście teraz znowu gra ofiarę, mówi, że cierpi, bo ją pozywamy. I wiem, że próbuje zrobić ze mnie tę złą. Ale na tym się nie skończyło. Jedyną rzeczą, na której teraz mi zależy, jest wynik pozwu. Ale dramat się nie skończył. Ta kobieta ma to gdzieś, że została pozwana, ona chce dalej brnąć w ten absurd. Na tym etapie mam ochotę, żeby ciężarówka wyładowała na nią ruchome piaski, żeby wszystko przyspieszyć. Kilka dni później opublikowała post na Facebooku, w którym napisała, że jest gotowa wynająć prawników, żeby odebrać mi prawo do widywania mojego własnego dziecka. Napisała, że to dowód na to, że jestem złą synową, a jej syn został przeze mnie zlobotomizowany. Nie przejęłam się tym, po prostu kolejne dowody dla mojego prawnika. Być może jesteśmy już na etapie, gdzie nakaz sądowy faktycznie stanie się możliwy. Nie wiem. Ale najbardziej szokujące było to, co zrobiła później. Skontaktowała się z moimi rodzicami, próbując przekonać ich, żeby przemówili mi do rozsądku. Powiedziała im, że martwi się o moje zdrowie psychiczne, bo to, co robię, nie jest normalne. Ironia w tym wszystkim była przepiękna. Moi rodzice, którzy pewnie nienawidzą Elixi niemal tak samo jak ja, odpowiedzieli jej dokładnie to, czego się można było spodziewać. Niech sobie wykopie dół, wsadzi tam głowę i czeka, aż ją ktoś zawoła. W tym momencie moim priorytetem było dziecko i dojście do siebie po porodzie. Od tego mamy prawnika nie po to, by mediował, ale po to, by działał zdecydowanie.
I nie wybraliśmy byle jakiego adwokata. Wybraliśmy faceta, który odbył 2 tury w Iraku. Ten człowiek pije napalm na śniadanie, bo kawa już na niego nie działa. Zapłaciłabym dodatkowo, żeby zobaczyć, jak pluje nim w twarz mojej teściowej i jak ta się topi jak zła wiedźma z As. Tak, pytałam, takie usługi nie są w pakiecie. Ale tak, oto nasza sytuacja. Aleksa nie zamierza się zatrzymać, a to nasza jedyna legalna ścieżka. Nie, nie zadzwoniliśmy po policję, gdy pierwszy raz się pojawiła. Bo jeśli sąd nie chce nam dać nakazu sądowego, to policja na pewno stwierdzi, że nic złego się nie dzieje. Wiem. Sprawiedliwość w tym kraju kuleje. Nie musisz mi tego mówić. Aktualizacja druga. Oczywiście prawo nie działa, kiedy ofiara potrzebuje pomocy. Ale kiedy biedna babcia zostaje odcięta przez własnego syna, a nagle prawo zaczyna się uaktywniać. Wszystko zaczęło się od wiadomości noworocznej od Emmeta. Zapytał, czy naprawdę zamierzamy trzymać Aleksę z dala od wnuka na zawsze. Dodał, że Aleksa sprawdza swoje prawa prawne. Najpierw nie rozumiałam, o co chodzi. Ale potem zaczęłam dostawać wiadomości od innych członków rodziny, mówiących to samo. Aleksa mówiła, że planuje domagać się praw babci. Na początku się śmiałam. Brzmiało to absurdalnie. Nie byliśmy zaniedbującymi rodzicami, nie trzymaliśmy jej z dala złośliwie. Pozwaliśmy ją za nękanie i tylko dlatego, że nie mogliśmy uzyskać zakazu sądowego. Ale im więcej czytałam tych wiadomości, tym bardziej rozumiałam, że ona mówi poważnie. Podobno skonsultowała się z prawnikiem i uwierzyła, że ma prawo do wizyt u wnuka. I ponieważ nie pozwalaliśmy jej być babcią na jej warunkach, postanowiła przeforsować to prawnie. Myślała, że ma podstawy, bo nie dostawała tego, czego chciała. Była wściekła. Ale to nic w porównaniu z tym, jak wściekły był Emmet. Od razu zadzwonił do swojej ciotki i siostry Elixii, która była z nią w kontakcie, ale stała po naszej stronie. Zapytał ją, czy wie, co Aleksa planuje. Przyznała, że tak, że Aleksa mówiła o prawnikach, ale dodała, że to raczej wentyl bezpieczeństwa, forma manipulacji, miała nadzieję, że się przestraszymy i ustąpimy. Zaczęłam sama sprawdzać, jakie są przepisy dotyczące praw dziadków w naszym stanie. Na szczęście, zgodnie z tym, co znalazłam, i nie miała żadnej podstawy. Żeby zdobyć jakiekolwiek prawa, musiałaby udowodnić, że my, jako rodzice, szkodzimy dziecku albo narażamy je na niebezpieczeństwo. A nie trzeba być prawnikiem, żeby wiedzieć, że chronimy nasze dziecko przed wielkim szczurem, który próbuje się do niego zbliżyć. Robimy to w sposób legalny. Nie boimy się jej. To już nie strach, tylko czysta irytacja. Ale jeśli jest w tym coś dobrego, to to, że wszystko, co robi Aleksa, jest tylko dodatkowym paliwem dla naszej sprawy. Nasz prawnik zapewnił nas, że jej podstawy są zerowe, a próby pozywania nas o prawo do wnuka są po prostu kolejnym aktem nękania. Nie można używać prawa, żeby wyrządzać komuś krzywdę.
Nasza sprawa staje się coraz silniejsza. Jeśli Aleksa naprawdę zechce walczyć o kontakty z dzieckiem, to my będziemy walczyć, by musiała płacić alimenty, mimo że i tak nigdy go nie zobaczy. Nie, naprawdę nie zamierzamy tego robić. Ale kiedy wygramy sprawę, poczuję się tak, jakby zapłaciła. Aktualizacja trzecia. W końcu moja teściowa naprawdę złożyła pozew o prawo do kontaktów z wnukiem. Został odrzucony szybciej niż jej poranny drink znika o 10 rano. Rozprawa była szybka. Sędzia spojrzał na dokumenty, powiedział, żeby nie marnować jego czasu na rodzinne sprzeczki i zamknął sprawę na miejscu. Nie było żadnych dowodów, że jesteśmy złymi rodzicami. Jedyne, co Aleksa miała, to to, że nie mogła widywać naszego dziecka i że nie przyszliśmy na jej baby shower. Przynajmniej nie wspomniała o niespodziankowej imprezie, którą próbowała zorganizować u nas w domu. Sędzia, duży, poważny mężczyzna o ciemnej karnacji, zdjął okulary, spojrzał jej prosto w oczy i zapytał. Nie ma pani żadnych hobby? Prawnik Elixi próbował złożyć wniosek o wyłączenie sędziego z postępowania. Na co sędzia odpowiedział. Może od razu złoży pan też wniosek o cofnięcie sobie licencji? Nie sądzę, by kontynuowali ten pomysł. Nasza sprawa cywilna nadal trwa. Nie mieliśmy jeszcze rozprawy, bo prawnik mojej teściowej próbuje zebrać obronę. Ale nie sądzę, żeby mogli to odwlekać w nieskończoność. A jeśli wygramy, to bardzo możliwe, że sąd przyzna nam również nakaz sądowy, oprócz wygranej sprawy. To rozwiązałoby wiele rzeczy wcześniej. Chociaż znając Aleksę i to, ile najprawdopodobniej wypija, ten nakaz tylko by ją sprowokował do jeszcze większego szaleństwa. Co prowadzi nas do tego? Pewnego popołudnia zauważyłam samochód zaparkowany na końcu ulicy. Najpierw myślałam, że to przewidzenie. Ale gdy się lepiej przyjrzałam, to był samochód Elixi. Nie widziałam dokładnie, kto siedzi w środku, ale czułam, że to ona. Czy czekała, aż wyjdę po pocztę, żeby mogła wyskoczyć z auta i wejść do domu, zanim zdążę wrócić? Lubię chodzić powoli. Ta kobieta nie ma kondycji, żeby tak biec. Dostałaby eksplozji pary z taniego whisky, a potem trzeba by tłumaczyć sąsiadom, skąd te wypalone ślady na ulicy. Powiedziałam o wszystkim Emmetowi. Zadzwoniliśmy na policję, zgłaszając podejrzany samochód, który obserwuje domy z końca ulicy. Gdy przyjechali policjanci, ja zostałam w domu z dzieckiem, a Emmet wyszedł, żeby z nimi porozmawiać. I tak, to była Alexa. I nie, policja nic nie zrobiła, bo technicznie nie zrobiła nic nielegalnego. Ale Emmet, policjanci i Alexa chwilę rozmawiali. Z okna widziałam, jak Alexa płacze i gestykuluje, jakby błagała. Emmet nie ustąpił. Policjanci w końcu kazali jej odjechać. Mimo że opowiedzieliśmy im całą historię, która doprowadziła nas do tego momentu, i nie aresztowali jej i nawet nie dali ostrzeżenia. Ostatecznie pojechała sobie, a potem i policjanci. Emmet powiedział mi później, co powiedziała. Wciąż nie przyznała, że zrobiła coś złego.
Zamiast tego usprawiedliwiała swoje zachowanie, mówiąc, że musiała tak działać, bo zostawiliśmy ją bez wyjścia. Że to niesprawiedliwe, że postawiliśmy ją w takiej sytuacji. Jednemu z policjantów powiedziała nawet, że jeśli pozwoli jej zobaczyć wnuka i porozmawiać ze mną, to zaprosi go na baby shower, by świętować rodzinną zgodę. Obaj policjanci spojrzeli na siebie w milczeniu. Aktualizacja czwarta, zakończenie. To aktualizacja, na którą czekałam, finał naszej sprawy sądowej. Mieliśmy rozprawę i zapadł wyrok. Sędzia, ten sam, który wcześniej nie miał cierpliwości do głupot Elixi, i ponownie nie dał jej tego, czego się spodziewała. Ale zanim przejdę do wyroku, krótkie podsumowanie ostatnich miesięcy. Nie było wielu incydentów i żaden nie był jakoś szczególnie groźny, ale jeden był wyjątkowo absurdalny i dość zabawny. Aleksa pojawiła się na przyjęciu z okazji narodzin dziecka jednej ze swoich koleżanek. Nie wiemy, czy była zaproszona, czy sama się wprosiła, czy po prostu się pojawiła. Spędziła całą imprezę, wrzucając zdjęcia na Facebooka, jakby to był jej wnuk. Mały szczegół. Jej koleżanka była matką mamy dziecka, czyli w tej historii zajmowała miejsce, które moja mama zajmuje w naszej. Kolejna porcja ironii zaserwowana przez Aleksę. Sama rozprawa była prosta. Mieliśmy mnóstwo dowodów, wiadomości, połączenia, niechciane wizyty, zeznania członków rodziny i oczywiście moich rodziców. Ci dzwonili do mnie przez cały tydzień przed rozprawą z pytaniami typu: jakie założyć krawaty? Ile wcześniej musimy przyjechać? Przyjechali do sądu 2 godziny za wcześnie. Myślę, że budynek był jeszcze zamknięty. Każdy, kto ich nie zna, pomyślałby, że to przez przezorność. Ale ja wiem, nie pozwoliliby, żeby cokolwiek uniemożliwiło im zobaczenie, jak Aleksa przegrywa. Huragan, trzęsienie ziemi, zombie, nic nie miało ich zatrzymać. Dzięki ich wsparciu i wszystkim dowodom wygraliśmy. Sąd przyznał nam odszkodowanie w wysokości prawie 22 tysiące dolarów. Ale najbardziej wartościowe było to, że sąd wydał zakaz zbliżania się. Aleksa ma zakaz zbliżania się do nas na odległość mniejszą niż 150 metrów. Więc koniec z parkowaniem przed domem. Ale to nie był zwykły zakaz. Teraz rozumiem, dlaczego tak trudno go zdobyć, bo ten ma prawdziwe konsekwencje. Zazwyczaj złamanie zakazu skutkuje mandatem. Tutaj, jeśli Aleksa go złamie, trafia do więzienia na rok. Zakaz obowiązuje przez 5 lat. I szczerze mówiąc, jestem z tego wyniku zadowolona. Kosztowało nas to wiele. Adwokat, którego Aleksa częściowo musi opłacić. Kilka psychicznych ataków z jej strony. 5 baterii przeciwlotniczych i 3 pułapki w ogrodzie. Ale teraz mamy złoty zakaz sądowy. A te 22 tysiące dolarów też się przydadzą. Po rozprawie moi rodzice minęli się z nią na korytarzu i podziękowali jej za przelew.
Wątpię, żeby Aleksa przejęła się pieniędzmi, przynajmniej nie tak jak my. Ale jestem pewna, że zabolało ją to, że ci gorsi ludzie, jak widzi moich rodziców, śmiali się jej w twarz. Teraz czas, by naprawdę cieszyć się rodziną, spokojem i moim świętym spokojem.